Witam, w tym odcinku powiem trochę o sojuszach, to znaczy będę mówił cały czas o sojuszach i inne sprawy związane z nimi. Powiem trochę pojęć, dam trochę rad z doświadczenia, bo już się gra z półtorej roku w gierkę. No to tak, jak wiemy, sojuszów Empire jest masa, lecz większość liderów po prostu nie potrafi sobie poradzić z tą odpowiedzialnością i na ogół z organizacją. Robią pełno sojuszy, potem tylko żalą się, że się cały czas palą i tak potem gracze są wszyscy porozrzucani, czasem dobrzy, dobrzy, czasem nie. No i po prostu chciałbym dać te rady, żeby może ograniczyło się tworzenie tych sojuszy, lecz żeby po prostu było więcej lepszych sojuszy i żeby niektóre się ogarnęły, żeby nauczyły się czegoś z tego poradnika. No tak, sojusz to nie wszystko w Empire, bo jeszcze wchodzą w skład szkółki sojuszu, czy tak zwane akademie i na końcu takie wielkie zrzeszenia tych wszystkich sojuszy, czyli koalicje. No to może wytłumaczę te pojęcia. Sojusz to oczywiście jedna wielka zgrana ekipa, która składa się z tylu graczy i ilu możemy pomieścić i po prostu ogarnąć. Jeżeli sojusz ma być lepiej zorganizowany i ma mieć bardziej ogarnięte osoby z wysokim poziomem, to wtedy w skład właśnie wchodzą akademie, by wszystkich porozdzielać, by na przykład do głównego sojuszu wsadzić tylko tych ogarniętych i dobrych, a w akademii po prostu jeden dobry lider, który będzie zarządzał tymi słabszymi, a oni po prostu będą się jakby uczyli gry i po osiągnięciu tam jakiegoś dobrego poziomu i ulepszeniu swoich dowódców i mając dobre posty właśnie wtedy przychodzi do głównego sojuszu i tak po prostu uczy się nowych graczy. Co tu jeszcze może być? Aha, no to teraz na końcu koalicje, to jest temat bardziej obszerny. Jest to złączenie wszystkich przyjaznych ze sobą sojuszy w tak zwany jeden wielki sojusz, że no mamy po prostu 10 sojuszy i każdy sobie pomaga nawzajem w wojnach. No i tak przechodzi, później wchodzą jeszcze różne zebrania, to już bardziej na czatach głosowych, takich jak TeamSpeak, czyli trzeba zaopatrzyć się w mikrofon. Ok, ale przejdźmy do rzeczy. Tak dam może teraz parę rad dla nowych. Pierwsze co na temat tworzenia sojuszy to po prostu świadomość tego, że to nie żadna frajda, tylko najbardziej odpowiedzialna rola w całym sojuszu, jeżeli ma się być liderem.
Przy jego tworzeniu należy się upewnić, czy to po pierwsze mamy mnóstwo czasu na grę, po drugie, no, jak i na komunikację z graczami, czy posiadamy duże doświadczenie w grze, czy potrafimy dobrze zadbać o siebie, robić wojny, wygrywać z innymi graczami. Ogólnie jest dużo tutaj, można wymieniać tych szczegółów wszystkich, czy wydajemy sporo rubinów na grę, bo sojusz trzeba nieźle ładować, a na początku nie zawsze pomogą inni gracze z sojuszu, bo najpierw trzeba samemu coś włożyć, żeby inni zobaczyli, że się stara po prostu. No właśnie i teraz najważniejsze. Sojusz to nie głównie pomaganie sobie w dostarczaniu surowców na budowę, a głównie pełni rolę toczenia wojen, czyli staramy się, aby każdy gracz śpieszył się nie z budową, a z werbowaniem wojska i toczeniu no, wojen, paleniu innych graczy, wykonywaniem wszystkich celów, bo musimy zdyscyplinować wszystkich graczy, aby każdy wykonywał cel, usunąć tych, którzy zbyt dużo grają na bocie, bo są tacy i po prostu, no co tam jeszcze, ogarnąć tych, którzy nie grają z sojuszem, tylko robią samowolkę jakąś, nie? Bo są tacy gracze. Następna rzecz ważna to jest to, by gdy już się zgramy ze wszystkimi graczami, to ktoś, bardzo zaufana osoba, najlepiej jakby posiadała wszystkich pasy do kont, czyli hasło i ID i numery telefonów w razie jakiegoś ataku od wroga. Co tu jeszcze? Głównie to często trzeba rozmawiać z graczami, żeby zawsze jakaś była dobra atmosfera, żeby nie uciekali z sojuszu do innych, żeby wiedzieli, że są w dobrym sojuszu i mają co tu robić. Czyli o aktywność też czasem musimy sami zadbać, bo gracze sami czasem dupy nie ruszą. Później, gdy już będzie wysoka aktywność, to ja często robię tak, że musi być czat głosowy, by zawsze przez mikrofon z kimś pogadać, bo tak wtedy można lepiej wszystko zorganizować i ugadać się, co robić dalej, jak prowadzić dalej sojusz i tak dalej. No tak, co tam. Na koniec proszę każdego, kto obejrzał filmik, o opinię, krytykę i rady, o czym by dalej nagrywać, czy dobrze to robię, czy nie, bo to od Was zależy. Nie wiem, jak tam siebie oceniać po prostu nie będę. Zapraszam też do oglądania wszystkich innych filmów, które tworzę. Dzięki, narka.